Cześć widzowie, witam was w następnym odcinku. Pierwszy odcinek z życia dwóch rodzinki. <clears throat> Oświadczy... Poznali się w dwa tysiące dwudziestym dwudziestym dziesiątym roku, a oświadczyli się w dwa tysiące dwudziestym. Mają dziecko, będą mieli dziecko, bo Marzena już ma w brzuchu bobasa. Och, Marzenka, Marzenka, jak tam twój bobas? Boli, boli. Dobrze, dobrze. A, a co tam w ogóle fajnego? Fajnego to prawie nic. A czemu? Bo... Bo mnie wszystko boli przez tego bobasa. <laughs> O, słyszę, słyszę. No. Idzie. Och, och, muszę do szpitala. Muszę rodzić dziecko. Dobrze, pa Marzenko, czekam na ciebie w domu. Krzysztof został na siedzeniu, a Marzena poszła. Tymczasem u Marzeny. Ech, ech. Ciężko było. Dostałam operację i ogólnie było ciężko. Wszystko mnie boli. Ech, ale fajna. Och, kocham ją. Oto miasto. I oto nasz domek. Ach, ile można czekać na tą Marzenę? Już jestem. O, cześć Marzenka. Słodki bobasek. O.
Czapeczkę zdejmiemy ci. Co nie? Hi. Ale słodka. Połóżmy ją, bo, przy, bo myśleliśmy, że urodzę dwóch dzieci, a urodziłem jednego. Dobra, połóżmy ją w swoim łóżeczku, no. Bardziej do szarego będzie pasować. O, cicho już, cicho, cicho. Hehehe. Słodka. Głos, głos, głos. To co, idziemy na zakupy? A chyba nie możemy zostawić tu tak dziecka samego. Tak, no nie możemy, więc ja zostanę, a ja pójdę. No. Sklep jest trochę daleko. Ech, ech. Jestem. To jest ten sklep. Kupię coś dziecku. Może taką kuleczkę. Najpierw koszyk by się przydał. O, kupię aparat nam, żeby robić zdjęcia. A koszyk jakiś, żeby to wszystko włożyć? Gdzie mamy koszyk? Proszę koszyk. Nie mamy koszyka? Dobrze, to ja rzeczą... Proszę bardzo, to ja... A nie, mamy koszyk.
Ciężko to wpakować, bo nie trafiam sobie. Co pani zrobiła? Czemu pani wyrzuciła? Niechcący. Ta torebka jest lepsza. Idę jeszcze raz. Tylko już nie będzie tego. No to kupię telefon. Działa? Działa. A to jeszcze kupię takiego leniwca. Albo nie. Bo jeszcze jedzenie musi się jakieś zmieścić. Mogę tu koszyk zostawić? Yy, no jasne, proszę. Dziękuję. Dobra, to co mamy kupić? Kawusię sobie zrobię. Dobra. Jest. Wypita. Do kosza. Dobra, to teraz kapusta, marchewka, to, to, tym, to, wór ziemniaków. I jeszcze tak. To tyle. Y, pomóc panu nieść te zakupy? Poprosiłbym. Proszę.
Wróciłem z lekką pomocą. Tutaj włóż ziemniaków. Ojejku. To tutaj włożymy. Tutaj takie coś. A to sobie włożymy do lodóweczki. To. Tutaj mamy jeszcze takie coś. To też sobie włożymy. Tutaj mamy telefon. Było cię stać na telefon? No. To położymy sobie tu. Albo nie tu. Kuleczka dla dziecka. Dobrze. Co tu będzie? Albo tak. Dobrze, to ja już zmykam. Dobra. To rozpakujemy się. Czy coś jeszcze zostało? Nie. Mam jeszcze torebkę za darmo. O! Fajnie. Nie? <coughs> Czemu kaszlesz? A, bo jestem trochę chory. To nie do szpitala powinieneś iść? Nie, spoko, spoko. Dobra, to... Ej, nie kupiliśmy telewizora. Dobra, to zamówię sobie. Zamawiamy. Ech, nie ma telewizora. Oj, szkoda, szkoda jest. Krzysztofie. Dobra, Marzenko, to idziemy spać? Tak. To cóż, dzisiejszego dnia. Bobasa. Emila. Krzysztofa. I Marzeny. Pierwszy dzień ich dobiegł końca.